Dzień dobry, Grzegorz Fotek. Witam ze stoiska firmy Sennheiser z targów I S E dwa tysiące dwadzieścia pięć w Barcelonie. E, Po raz pierwszy na targach I S E, a po raz trzeci publicznie Sennheiser prezentuje nowe rozwiązanie w technologii W M A S pod postacią systemu Spectera. System Spectera, przypomnę, w obudowie wysokości jednego raka U mamy możliwość obsługi do sześćdziesięciu czterech kanałów audio, trzydzieści dwa kanały transmitowane i trzydzieści dwa kanały odbierane. Wszystko za pomocą tego jednego, e, urządzenia. Urządzenie jest w pełni konfigurowalne, zarówno jeżeli chodzi o rodzaj pracy kanałów, czy też, e, nasze, e, odbiorniki albo bodypacki tra-, pracują jako odbiorniki, czy pracują jako nadajniki, czy mogą też pracować równocześnie jako nadajniki i odbiorniki. W przygotowaniu są kolejne, e, komponenty tego systemu, a więc nadajniki handheld, których spodziewamy się, e, pod koniec tego roku, i jednokierunkowe urządzenia osobiste. Na dzisiaj jest to jeden bodypack o symbolu Spectera, e, S A K, e, który obsługuje zarówno transmisję mikrofonu bezprzewodowego, jak i ucha. Sennheiser korzysta, e, z technologii W M A S, e, co oznacza, że w Europie zajmuje ośmiomegahercowy kanał telewizyjny i w tym kanale w poszczególnych, e, takich slotach czasowych, e, umieszcza poszczególne, nawet nie nośne, tylko pakiety, e, transmisyjne. Bo transmisja nie odbywa się już na pojedynczym kanale, tylko w zakresie tych ośmiu megaherców, e, po prostu pakiety są wysyłane tam, gdzie są dostępne, e, miejsca. Co ciekawe, w tej technologii mamy dwukierunkową transmisję. Co oznacza dwukierunkowa transmisja? Nie tylko to, że możemy korzystać jednocześnie, e, z mikrofonu, e, jak i odbiornika I M, ale równocześnie wszystkie pakiety kontrolne również są wysyłane, e, przy użyciu, e, tej samej technologii. Dzięki czemu, dzięki czemu pozbywamy się jednej z największych bolączek, e, systemów wąskopasmowych, a więc problemów, e, z układem odbiorczym antenowym, dlatego że wszystkie częstotliwości odbieramy przy użyciu naszych, e, anten, w których cały blok W C jest zintegrowany z anteną. W związku z tym, jeżeli antena widzi pole, z którego powinna, e, odebrać, e, s-, sygnał, to ten sygnał zostanie odebrany, e, bezpośrednio, e, a jeżeli, e, pojawią się, e, jakieś zakłócenia, e, to system będzie wiedział, że niepełne pakiety przeszły, w związku z tym uzyska te pakiety z zapasowych, e, z zapasowych źródeł. Bardzo bezpieczny system, bardzo wszechstronny system. Wyobraźmy sobie teraz, że nie potrzebujemy praktycznie e, dublować naszego całego hardware'u, bo mamy jedne bodypacki, które mogą być albo odbiornikami dousznymi, albo nadajnikami bodypack, albo jednocześnie i tym, i tym. Także wielki przełom, jeżeli chodzi o systemy dla teatrów, do systemy wielokanałowe i takie o wymaganej jakości dźwięku. Spectera oferuje cały szereg różnych poziomów transmisji, od transmisji w zasadzie bezstratnej, aż po te transmisję taką wielokanałową i oczywiście odbywa się to zarówno kosztem latencji, jak i zasięgów i to my decydujemy, które z tych parametrów są dla nas decydujące. To wszystko odbywa się w ramach oprogramowania do systemu Spectera. Teraz system Spectera jest obsługiwany na bieżąco przez trzy różne platformy sprzętowe. Jedną z nich jest oprogramowanie Link Channel, które jest oferowane do tego rozwiązania. Drugim jest wbudowany serwer webowy, także wpisując adres sieciowy naszej Spectery bezpośrednio, bez ściągania żadnego software'u, możemy sięgnąć, monitorować i modyfikować wszystkie, wszystkie parametry. Nowym oprogramowaniem do obsługi systemów przewodowych jest nabyty przez firmę Sennheiser system software'owy o nazwie Soundbase. Jest to system, który obsługuje wielu producentów obecnych na rynku, a więc nie tylko rozwiązania firmy Sennheiser, na ten moment systemy D sześć tysięcy, E W D X i za chwilę Spectera, ale równocześnie urządzenia takich firm, jak na przykład nasz konkurent z Chicago, czyli firma Shure. Także po raz pierwszy w ofercie firmy Sennheiser mamy software, który obsługuje cały najważniejszy świat systemów bezprzewodowych w ramach jednej platformy software'owej. Witamy w świecie firmy Sennheiser. Nowy system bezprzewodowy Spectera, doskonałe rozwiązania wąskopasmowe E W D X i E W D i system D sześć tysięcy oraz oprogramowanie Soundbase. Jeżeli chodzi o rynek konferencyjny i biznesowy, w tym roku prezentujemy kompletną linię naszych rozwiązań z rodziny T C Family, a więc mikrofony sufitowe TeamConnect Ceiling dwa, TeamConnect Ceiling Medium i TeamConnect Ceiling Medium w nowej wersji z kwadratową obudową, którą instaluje się bezpośrednio w panelach sufitowych oraz oczywiście prezentujemy tutaj nasze unikalne rozwiązania z rodziny wideobarów firmy Sennheiser. Dlaczego unikalne? Otóż w przeciwieństwie do większości rozwiązań na rynku, rozwiązania firmy Sennheiser z rodziny wideobarów, a więc TeamConnect Bar w wersji S albo M, wyposażone są po pierwsze w układ matrycowy mikrofonowy z aktywnie sterowaną wiązką, inteligentny system kadrowania, multitilowania obrazów w celu uzyskania takiego dynamicznego przekazu wideo i dodatkowo port Dante, dzięki któremu możemy podłączyć dodatkowy mikrofon, czy to mikrofon sufitowy w przypadku powiększenia sceny, czy mikrofon bezprzewodowy w rodzaju S L D W albo E W D X. Także mamy rozwiązania, dzięki którym możemy korzystać z więcej niż jednego mikrofonu, jeżeli chodzi o wideobar. I co ważne zaznaczenia, do wideobara możemy dołożyć również drugą kamerę U S B, po to, żeby mogła nam prezentować jakieś dedykowane treści. Także unikalny system z wysokim poziomem bezpieczeństwa. Grzegorz Fotek z targów I S E dwa tysiące dwadzieścia pięć w Barcelonie.